Cześć, ja jestem Raxo i zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy już po intrze, a więc tak, yy, pójdziemy po soczki i troszkę przypakujemy. Yy, dobra, a w ogóle tam jest jakieś kółko, też da się to przesunąć, zaraz sprawdzimy. Przesuniemy soczki i sprawdzimy. Sześć soczków. No i spróbujmy to. Tak. Mm. Z, pod, z podskokiem nie działa lepiej. Tak jak z, z piórkami tam. Dobra, sprawdźmy. To na luzie. Da się przeciągać. Yy, I nie da się tego sprzedać. Czy tam tam usiąść? Coś nie da się. Słabe. Dobra. Yy, idziemy pakować. Pakujemy. Dalej jesteśmy jak noob. Mm, już całkiem drogi jest za jeden workout. Powiększa się o cztery. Słabo. Mógł się w ogóle nie powiększać. Dobra, zaraz nas nie będzie stać. I już nas nie stać. Dobra. Yy, sprawdźmy, czy możemy wziąć to. Możemy na luzie jeden ciężarek. Dobra. Mm, aż sześć? Też idzie. Nie, nie idzie. <laughs> pięć, cztery, o cztery. Idzie. Dobra. Pyk. U, dwa tysiące! Dobre. Teraz możemy na tym farmić. Cztery i będzie git. Yy, dalej jesteśmy weak noob. Czekam, aż nam rękawki puszczą. W ogóle czy dodali coś tak w tej grze? Nie wiem. Znaczy nie dodali coś w tej grze, tylko czy dodali takie coś w tej grze. O. Yy, dobra, idziemy. Pyk. I pakujemy. Ciekawe, czy nam rękawki puszczą.
I stówka. O, na, na stówkę mamy noob i nam rękawki puściły faktycznie. O, fajnie. Czy pięć teraz możemy? O, nubek potrafi pięć. Dobra, ciągniemy. Pyk. I dwa tysiące. Lecimy po kolejne. Dam, da się sześć już. Dobra, ciągniemy. W ogóle jak nas ugina. Współczuję naszej postaci. A czy możemy tamto? Tą piłkę też na początku mogliśmy. Jak już tu wyleś, wy, wyleźliśmy. Dobra. Yy, na luzie, co jest? Na luzie idzie pięćset. Sporo. Więc za cztery takie dostaniemy dwa tysiące, a za sześć trzy tysiące. A, nie. Cztery? No cztery to na luzie. Łatwo, łatwe far, farmianko dwóch tysięcy. <laughs> A oponę? Chwila, czy możemy latać tak jakby? Możemy! Tylko teraz jak stąd zejść? Znowu latamy, dalej latamy. O. Dwie opony możemy. Ile daje jedna opona? siedemset pięćdziesiąt. Ale dalej się opłaca tutaj na czterech fali-, farmić. Dobra. Y, walimy do dziesięciu tysięcy i idziemy na workout. Dobra. I jeszcze ostatnie. Pyk. I idziemy na workout. Lecimy, lecimy. Dobra, pakujemy. Trzy ruchy yy, i już nam jed-, jeden K jest yy, w naszych mięśniach. <laughs> Równe pięć K mieliśmy. Dobra. Pakujemy.
Czy na dwieście będzie jakaś nowa ranga? Chciałbym. Czy teraz możemy przejść? Możemy przejść! O! Dobra. Git. Pyk. Trzy tysiące. Wow, nawet więcej. Tak się opłaca, dobra. A na kolejnej tu widzę jakieś indyki. Ciasta. O, już możemy. Możemy już się tepnąć. Ale nie, jeszcze chwila. No dobra, tepnijmy się. Tam poćwiczymy. W kolejnym nie widzę nic nowego w workout. Jeżeli by dodali jakieś razy dwa, to by było fajnie, bardzo fajnie, bo by było szybciej. Ale na razie nie widzę czegoś takiego. Uwaga, czy jednego kuraka możemy? No bank nie możemy, no nie możemy, dobra. Yy, workout. A chwila, ile tu kosztuje pet? Ile tu pet kosztuje? Dwa i pół tysiąca. No to sprze- w ogóle czemu nie miałam założonych? No tak do intra. Yy, okej. Pyk, sprzedaliśmy. I teraz tu raz i dwa. Frytki. Fajnie. Może więcej też. Nie, słab, o, słabsze nam tylko dropnęło. O, od razu założyło. Dobra, pięćdziesiąt w ogóle ten widziałam. Wow. Dobra. Pyk. No tak, nie mam już. Przewróciłem się, lol. Master, Massive noob, heh. Massive to taki nie noob. Nie, znowu się przewróciłem. Frytki nie idą. Strong noob. O, idzie. Idzie jedno sushi. Ale nie, najpierw to tutaj. Dobra. Pięć sod? Słabo. Cztery sody. Najpierw może sprawdźmy, ile za jedną. Uwaga. Tysiąc aż? Ło ja! Tysiąc za jedną, to my tutaj wy, wy, wymilionerzymy się. <laughs> Dobra, bierzemy cztery. Dobra. Cztery tysiące? Nie, ło. Cztery tysiące dostaliśmy. Dobra, idziemy. Kolejne. I pięć cud może? O, idzie pięć! Idzie pięć! Pięć tysięcy w mgnieniu oka. Dostaniemy... I się przewróciłem. Będziemy mieć dziesięć tysięcy stręża. Znaczy twój stręża, energii. Znowu się przewróciłem. Czemu?
Dobra. jedenaście nawet. Dobra. To idziemy. I workout. To by był hit, gdybym teraz spotkał jakiegoś fana. Dobra. W ogóle co tu, tu jest? Takie, taki kwadrat. Jeszcze jeden. Dobra. Yy, idziemy kolejny. O, jestem strong noob. Teraz sody powinnam na luzie. No. No i się przewróciłem. Czemu? Co jest? Może tak, tak. Oj, się nie przewracam. O, i git. Dobra. Może dwa pety kupmy. On lata. Ja też się dołączę. Nie mogę, wiedziałem. Dobra. Yy, pyk, soda i frytki. Słabo. Dobra. Stać nas na jedno ćwiczenie jeszcze. Pyk, git. Okej, i lecimy dwa sushi. O nie! Mega noob w ogóle ile bierze. Nie, ja tylko jedno sushi mogę. Też nawet nie mogę jednego sushi, co jest? O, udało się. Dobra. Dobra. Dwa tysiące. No tak jakby też dużo, ale jednak wolę pięć sud. Dobra. Skoro na sto puściło nam rękawki, na sto pięćdziesiąt mamy nową rangę, to na dwieście kolejna nowa ranga? Czy to dopiero na dwieście pięćdziesiąt? Tak jakby mam rozkminę. Dobra, idziemy na workout. Patrzcie, z takiej wielkiej robi się mniejsza. W ogóle, w ogóle zero I Q ma ta gra. Okej. I ostatnie, no ostatnie jedno. Dobra. Pyk. I ciągniemy. To by był hit. Dopiero wlazłem do tej areny, to by był hit, gdybym właśnie przesunął ten, yy, frytkownicę. To by był hit.
Uwaga, sprawdźmy. Nie mogę. Kurde. Dobra, ciągniemy dalej sody. Tylko musimy najpierw po nie pójść. Dobra. Mamy pięć. I ciągniemy. I uwaga, sprzedaliśmy. Dobra. E, tym razem dwadzieścia tysięcy i idziemy na workout. Pyk. Jezu, wywaliłem się. Znowu! Dobra. Pyk. I kolejna. No nie! Co jest? Czemu się wywracam? Co jest? Typu mnie do tyłu. Jakie to wredne. Dobra, mam dwadzieścia dwa tysiące. I idziemy na workout. Dobra. Będziemy podnosić tu. I robimy workout. Okej, ćwiczymy. I mamy dziesięć tysięcy. I zaraz będziemy mieli zero tysięcy. Okej. I uwaga. No jak na złość, tylko dwa. Tylko dwa brakowało, żeby dobić dwieście siły. Jak na złość. Czemu się wywracam? No. Pyk, pyk. Co jest? Dobra, nevermind. pięć tysięcy, ten, nie mam nie siły, tylko energii. Czemu on biega szybciej ode mnie? Co jest? Dobra. O, bacons are cool. Ja jestem baconem, git. I uwaga, Massive Noob, jest!
Dobra. Jestem masywny. Y, czy ja teraz będę mógł dwa sushi? O, mogę dwa sushi, sushi, no prawie. Patrzcie, latamy! Dobra. Czy frytkę będę mógł? Mogę frytkę! Znaczy frytki. <laughs> Bo tu kilka frytek. Dobra. I mamy trzy tysiące, okej. To jeszcze dwa, czy będę mógł dwa? Uwaga. Wielki test. Udało nam się! Mamy dwa, ciągniemy dwa. Jej. Dobra. Jak to przeciągniemy, to myślę, że będzie koniec odcinka. Tylko weźmiemy pety i okej. O dziewięć tysięcy lol. Dobra. Y, pety. Soda, soda. Kurak. Znaczy indyk. Dobra. E, a więc tak sprawdzimy, ile oni mają. Pyk, pyk. sto i pięćdziesiąt, dobra. Czyli sto pięćdziesiąt. Dobra, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę.